Nosorożec Fentix zaprasza na szkolenie pomiarowe online kurs pomiarów elektrycznych. Zapraszamy na szkolenie pomiarowe online, które prowadzimy kilka razy w miesiącu. Osoby biorące udział w szkoleniu otrzymają materiały wideo z pomiarów instalacji elektrycznych oraz wzór protokołu pomiarowego, który omówimy na szkoleniu. Szkolenie rozpoczynamy od podstawowych wielkości elektrycznych i zależności pomiędzy nimi czyli napięcia. Prądu, częstotliwości. Pozwoli to nam zrozumieć działanie takich maszyn elektrycznych jak transformator czy silnik elektryczny. Przy pomiarze silnika elektrycznego zatrzymamy się, aby zrobić protokół pomiarowy. Następnie omówimy elementy instalacji elektrycznych, czyli przewody, wyłączniki nadprądowe, wyłączniki różnicowo-prądowe, ograniczniki przepięć. Są to nierozłączne części instalacji elektrycznej. I poznanie działania tych urządzeń pozwoli zrozumieć sens pomiarów elektrycznych. Zgodnie z protokołem, który Państwo otrzymacie, przystępujemy do pomiarów instalacji elektrycznej. Rozpoczynamy od ciągłości przewodów. Prądem nie wyższym niż 200 mA, aby nie uszkodzić instalacji elektrycznej. W tym miejscu wynik powinien być w granicach 1 ohm. Jeżeli wynik będzie wyższy, np. kilkanaście albo kiloohmy. Wówczas musimy poszukać przerwy w instalacji elektrycznej ewentualnie słabego styku. Kolejny pomiar jest to pomiar impedancji pętli zwarcia pomiędzy przewodem fazowym a ochronnym w układzie z wyłącznikiem różnicowo-prądowym. Może to być na przykład układ sieci TNS lub TNCS za podziałem. Następny pomiar jest to pomiar impedancji pętli zwarcia pomiędzy przewodem fazowym a ochronnym na przykład w układzie sieci TNC. Kolejny pomiar jest to pomiar impedancji pętli zwarcia pomiędzy przewodem fazowym a neutralnym oraz pomiędzy przewodami fazowymi. Następnie przejdziemy do pomiaru auto. W tym miejscu będziemy mierzyć wyłącznik różnicowo-prądowy. Oczywiście zawiera się tutaj bardzo dużo wiadomości. Będzie tam prąd tętniący 0, prąd tętniący 180, będzie tam również czas jego zadziałania oraz prąd jego zadziałania. Ten pomiar trwa kilkanaście minut. Jeżeli ktoś jest niecierpliwy i chciałby pomierzyć np. prąd zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego, dokona go w tym miejscu. Jeżeli by chciał pomierzyć czas jego zadziałania, zrobi to w tym miejscu. Kolejny pomiar jest to pomiar rezygnacji gruntu. W tym momencie otrzymamy informację, z jakim rodzajem gleby mamy do czynienia. Czy to jest gleba sucha, czy to jest gleba mokra. Ktoś powie, po co mi ten wynik? Ten wynik podstawisz do wzoru i otrzymasz informację, ile musisz pogrążyć uziomów, aby uzyskać odpowiednią rezystancję. Ta odpowiednia rezystancja ma wynosić dla tak zwanego pena nie więcej niż 30 Ohm i dla instalacji odgromowej nie więcej niż 10 Ohm. Kolejny pomiar jest to pomiar rezystancji izolacji. Tutaj mamy wybór napięcia 250V, 500, 1000. Oczywiście na sam początek powinniśmy pomierzyć napięciem 250V, aby ewentualnie wyeliminować takie sprawy jak np. jakieś routery czy jakieś y, systemy alarmowe, żebyśmy po prostu ich nie uszkodzili. Następnie przełączamy na napięcie 500V i tym napięciem dokonujemy pomiaru instalacji elektrycznej. To napięcie 1000V, kiedy wcisnę ten adapter, automatycznie zniknie. Po to, żebym na przykład nie uszkodził czegoś takiego jak ten ogranicznik przepięć. Ale te 1000V jest potrzebne na przykład do pomiaru silnika elektrycznego czy na przykład do kabli zasilających. Oczywiście wszystkie powyższe pomiary zostaną zinterpretowane i zapisane w protokole pomiarowym. Tak, abyście mogli Państwo sami dokonywać prac kontrolno-pomiarowych. W ramach weryfikacji Państwa wiadomości. Otrzymacie po szkoleniu gotowy, pełny protokół pomiarowy. Będzie on zawierał około 35 stron, w którym celowo jest ukryte kilka błędów. Waszym zadaniem będzie ich odnalezienie. Po kilku dniach otrzymacie protokół poprawiony i sami zweryfikujecie swoją wiedzę. Osoby zainteresowane zapraszamy do uczestnictwa w szkoleniu online. Prowadzimy również szkolenia stacjonarne na terenie całego kraju. Nie tylko z grupy pierwszej elektrycznej, ale również z grupy drugiej ciepłej i z grupy trzeciej gazowej. Poszczegóły proszę dzwonić na telefon firmowy. Dziękuję i zapraszam na szkolenie. Obserwuj nasz profil po więcej takich filmów. Dziękujemy za uwagę. Po więcej informacji zapraszamy do kontaktu.